Nie uwierzycie, Anony, co mi się ostatnio odwaliło. Gotuję sobie wodę na herbatę w mojej małej poperelowskiej kuchni. Nagle słyszę dzwonek do drzwi. Patrzam przez zdrajcę Jezusa i nie wierzę własnym oczom. Magda Gessler, jasny gwint. Bez żadnego dzień dobry wpieprza mi się na chatę, a za nią ekipa z kamerą. Wbija do kuchni bez pardonu, drze ryja.
Co to kurwa ma być?
Herbatę chciałem zrobić.
Ale że tak kurwa, człowieku! Z chuja spadłeś? Pokaż mi, skąd masz tę wodę!
Odkręcam kurek i nawet kropla nie zdążyła spaść do zlewu, a tam mi odwala miareczkowanie.
Widzisz kurwa, twardość za duża o 0,0003 promila. Jak ty chcesz zrobić dobrą herbatę na takiej wodzie? Dlaczego chcesz truć ludzi? Prawdziwa herbata uda się tylko na wodzie z lodowca z Himalajów, nabieraną w usta przez ślepe zakonnice w ciąży i tak transportowane do Gruzji, gdzie są filtrowane przez liścia winogron. Jutro tu wrócę.
I wyszła ja w ciężkim szoku. Nie wiem, czy jestem naćpany. Następnego dnia ta wariatka wróciła. Skąd wiedziała, że znowu robię herbatę? Wbija mi do kuchni i ogląda. Jeździ białą rękawiczką po koszu na śmieci i okapie. O mało się nie zżygała, jak zobaczyła w lodówce czteropak łomży.
Co to kurwa ma być? W porządnej kuchni pije się tylko kraftowe piwa.
I wyrzuca mi czteropak z 7. piętra przez okno. Słyszę huki i dźwięk alarmu. Nie chcę być w skórze sąsiada, bo dopiero kupił tego Passata z 2001 roku na kredyt. Potem wychodzi. Rano było jeszcze gorzej. Spałem sobie smacznie, kiedy usłyszałem dźwięk taranu, który zniszczył mi drzwi ze sklejki. Magda wbiła przez otwór i wyciąga mnie z wyra.
Ubieraj się kurwa, jedziemy na wycieczkę.
Ona i jej ekipa zaciągnęli mnie do osiedlowej biedry.
Patrz kurwa, ile tu wód, ile herbaty, to jest wybór.
Zaczęła odkręcać butelki i rozrywać opakowanie herbat. Kazała mi próbować i wąchać. W życiu się tak nie opiłem wody. Potem odstawiła mnie do domu. Na wszelki wypadek zadekowałem się u kumpla i tak mnie znalazła.
Pokaż mi, jak robisz herbatę.
No to biorę wodę, nalewam do czajnika i grzeję. Nasypałem herbaty do kubka i patrzę z niecierpliwością. Magda nagle zakłada na mnie biały fartuch i odpycha.
Za mało majeranku i ostrej papryki.
I wsypuje mi do kubka pół kilo prymatowych ziół, po czym zalewa.
Mas kurwa i idź częstować sąsiadów, a potem zaproś ich na uroczystą herbatę.
Poszedłem. Nie dość, że musiałem gotować wodę dla 75 osób, to musiałem dokupić 2 czajniki i nową kuchenkę. Aha, do tego pod moją nieobecność przemalowała mi mieszkanie na żółto-niebiesko, a na drzwiach wyryła nożem napis herbatka u tatka. Nie wiem, czy po 4 tygodniach wróciła, bo zaszyłem się w lesie i nigdy już nie tknę herbaty.